Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj zrobimy sobie Zakon Równowagi na sto siedemdziesiąty poziom. E, mamy tutaj zadanie Duchy Lasu, e, czyli mamy e, zabić parę dziesiąt driad. E, jest to Zakon Równowagi w Thuzal. Mm. I tak, e, skoczymy sobie na te driady i potem e, zobaczymy, ile czasu będzie miał odcinek. Jeśli będzie wystarczająco krótki, to od razu zrobimy sobie e, kolejny Zakon Równowagi na sto siedemdziesiąty level. E, I był on związany, związany, związany z Czarną Gwardią. Jeśli nie starczy mi czasu, no to, e, e, to po prostu zrobię to w osobnym odcinku. I tak... E, jest ranek, ja wstałem niedawno, więc mogę się dopiero budzić i gdzieś tam plątać z jakimiś faktami, chociaż nie wiem, czy jakieś fakty mi są potrzebne do zabijania driad. E, na pewno niedługo włączy nam się też, e, za trzy minutki włączy nam się mm, bezpieczna e, strefa, że tak to ujmę, e, ze względu na to, że zbliża się godzina ósma, a jak pewnie już wszyscy wiecie, e, między ósmą a jedenastą e, rano działa bezpieczna strefa, czyli e, poza światami tam bodajże zawodowymi i P V P e, istnieje e, na zwykłych światach po prostu czerwone mapki zmieniają się na żółte. E, fajna opcja według mnie, szczególnie pomocna w e, przypadkach e, robienia questów na czerwonych mapkach, bo samo ekspienie, no to wiadomo, no to mm, albo będzie konkurencja, która ekspi na, w tym samym miejscu, albo będzie konkurencja, która będzie chciała nas zabić. Ehm, no to na przynajmniej to, że więcej osób korzysta z ekspowiska, nie mamy wpływu. Ehm, jedyne, co nas ratuje, to to, że nie mogą nas zabić podczas bezpiecznej strefy. Ale kwestia też taka, że... Mm, nie przejdę tędy. E, kwestia taka, jak mówię, z questami, że można robić sobie questy na czerwonych mapkach w bezpiecznych godzinach. Zdarza się niestety, że są e, dedacze lub, jak mi się spodobało e, z jednego anime określenie P K, e, player killerzy. E, no i P K e, potrafią być naprawdę mm, żałośni e, i to już naprawdę nawet nie przesadzam, bo e, byłem ostatnio na ekspowisku, nawet nie, nie tak, dla mnie już nie ekspowisku, bo to byli czerwoni orkowie, no i kręciłem się tam e, robiąc questy, które zostały po Halloween wprowadzone na stałe do gry, związane ze smok- smokiem i triosem. I kwestia była taka, że na czerwonych orkach kręcił się gracz z trzysta trzecim levelem.
E, I on te orki zabijał. On na nich expił. Jeśli, jeśli można to expem nazwać, bo według mnie to raczej żadnego expa nie dostawał. E, to były albo czerwone orki, albo pradawne już orki. Może mo-, mogłem się pomylić. E, ale mniejsza o to, to nie, nie ma wielkiego znaczenia, bo gościu miał trzysta trzeci level. E, no, ja wtedy miałem sto sześćdziesiąty któryś. O, dobra. No, jak widzicie, ja nie reaguję na graczy z niższymi levelami i nie zamierzam ich zabijać. Tym bardziej, że weszła już strefa bezpieczna. Jej. Um, według mnie to chamioza, żeby zabijać y, słabszych graczy. Szczególnie jeśli oni wykonują jakieś zadania, czy próbują sobie trochę podekspić. E, I tak, no i ten trzysta trzeci level mnie zabił. Nawiązałem z nim konwersację, niestety y, chciał mnie zniżyć do swojego poziomu. Um, więc szybko tę konwersację przerwałem. Stwierdził, że jego zadaniem jest zabijanie i tyle. Ja go poprosiłem, żeby mi dar- darował jednak i dał zrobić questa. Tymczasem on stwierdził, że ma questa zabijać. No to niech sobie zabija. Już nie mam z nim styczności, nie zgłaszałem go na panel, bo szczerze, jeśli te zgłoszenia by cokolwiek dawały, czy to na panel y, zgłaszanie botów, czy zgłaszanie P K, y, z czego, z tego co wiem, zgłaszanie P K nic nie daje ze względu na to, że po prostu e, moderacja gry czy administracja stwierdza, że z tym wiąże się chodzenie po czerwonych mapkach. E, ale zgłaszanie botów też raczej za wiele nie daje, bo to jest za dużo zachodu i może dlatego też cały czas jest ich tyle w tej grze. E, za dużo zachodu, ponieważ e, kwestia jest taka, że trzeba zrobić e, materiały dowodowe, co nie, czyli screeny i najlepiej jeszcze nagrania są naj, najskuteczniejsze podobno. Nagrania udowadniające, że ktoś jest botem, no i nie wiem. Na logikę dla mnie wystarczy po prostu obserwować route, route, no tak się to chyba określało, po prostu obserwować trasę e, po, tych postaci, które uznajemy za boty, próbować nawiązać z nimi kontakt e, i, i zwrócić uwagę na znaki szczególne, jak brak skina bardzo często, chociaż nie zawsze. Ale przede wszystkim brak skina, brak klanu, chociaż teraz widziałem już boty nawet, które należą do jakichś klanów. I tak dalej, i tak dalej. No i właśnie yy, trzeba zwracać na różne szczegóły uwagę. Zbieranie materiałów dowodowych według mnie może być niby proste, szybkie, ale mam wrażenie, że skoro administracja potrzebuje do, do, jako dowodu yy, nagrania, które obciąży podejrzanego. Ale to brzmi kryminalnie, matko boska. A, ale no, jeśli administracja wymaga nagrania, które obciąży yy, podejrzanego, to prawdopodobnie liczy, że na tym nagraniu wydarzy się coś nie wiadomo jakiego, co to potwierdzi. A, więc nie chce mi się w to bawić po prostu. Mo, może, może ktoś bardziej się poczuwa do e, takiej misji. Ja wiem, że zostały mi do zabicia dwie teleje i pięć duchów lasu, e, ale ja sobie koja- y, korzystam z tego, że mogę sobie od razu troszeczkę podekspić i ewentualnie polotać parę itemków, bo a, no, są troszeczkę warte tak naprawdę. Tu widać już strzały myśliwiórków. Dobrze, tak. Um, ciekawostka, w sensie to pewnie nie jest nic nie wiadomo jak zadziwiającego, ale nie mam jakiegoś mistrzowskiego E Q, bo mam w przedziale bodajże sto czterdziesty level, tak, od sto czterdziestego levela do sto sześćdziesiątego szóstego E Q, więc nie jest to mega szałowe, tym bardziej, że to heroiki. E, a wiem, że żeby coś, że tak to ujmę, znaczyć tutaj, e, to zdałoby się mieć e, legi. Ale mi to nie przeszkadza, nie zamierzam wydawać e, fizycznej kasy na Margo i nie zamierzam e, nie wiadomo jak e, być spocony, żeby e, ciułać sobie do leg. Nie zamierzam też stać specjalnie na konkretnych potworkach do tego. Um, aczkolwiek, aczkolwiek, aczkolwiek... Gdzie tu mamy ducha? A, gdzieś niżej będzie, dobra. Aczkolwiek yy, mi wystarcza takie E Q, ja się nie bawię w P V P, jak można się zorientować. Yy, wolę expić, robić zadania, wczuwać się w ten klimat fajny i tak dalej. Um, I tyle mi wystarczy do szczęścia w Margonem. Na, na, tym, na tym się trzymam od yy, trzynastu lat. Um, I tak, no tak jak mówię, będę się plątał lub gubił wątki ze względu na to, że jest po prostu wcześnie rano. Znaczy wcześnie rano, no. Dla mnie ósma to już nie jest wcześnie, tylko jakbym się o tej godzinie obudził, to byłoby to dla mnie wręcz późno. Co zadziwia wielu moich znajomych, ale nie lubię tracić dnia. Dzisiaj obudziłem się o szóstej, czytałem sobie Wiedźmina i teraz stwierdziłem po rozdzialiku, że pora się troszkę rozruszać i troszeczkę zagrać w Margo. Dobra, zgubiłem wątek, nie będę się zastanawiał pół godziny, co to był za wątek. A po prostu rozwalę sobie te driady i zmienimy mapkę driadową, bo mamy jeszcze dwa duchy lasu do ubicia. I będziemy kończyć pierwszy dzisiaj Zakon Równowagi. Może zrobię z tego po prostu taki krótki odcineczek na sam pojedynczy Zakon Równowagi. Bakłażanek.
Um, a najwyżej osobno serio nagram sobie tamten, to będą dwa osobne krótkie odcinki. Ciekawi mnie, co, co, co bakłażanek dwieście dziesiąty level robi na mapce z driadami. Może czeka na jakiegoś herosa czy coś. Aczkolwiek nie wiem, czy na driadach coś się pojawia i nie wiem, czy, czy to jest coś... O, tego go... ten gościu się kręci w kółko. I zastanawiam się właśnie, e, w sensie, ja go już widziałem wczoraj. I tak, i tak kminię, czy, czy to nie będzie bot. Dobra, duch lasu, ostatni duch lasu. I widzę, że ten gościu już do mnie idzie. Więc ja już mu tutaj nie będę e, przeszkadzał, że tak to ujmę. E, nie chcę z góry zakładać, że to jest bot. Wolę się o tym nie przekonywać, bo szkoda nerwów po prostu. O, nie wiem, czy zauważyliście taki bug, ale jak znajdziecie wystarczająco nisko w ekwipunku, to pojawia wam się to, co jest w drugiej torbie. Gdyż tutaj mam probówki w statywie. No, zacząłem zbierać jakiś czas temu e, elementy statywu, e, tam torby alchemiczne, coś takiego. A teraz na ten moment nie pamiętam kompletnie, co, co one mają mi dać, ale e, pamiętam, że w pewnym momencie stwierdziłem, że może to być ciekawe. A, czyli coś w tym jest, ewidentnie. <laughs> Więc zobaczymy, jak kiedyś uda mi się uzbierać. Chociaż spodziewam się, że to będzie bardzo długa i żmudna praca, bo te torby naprawdę rzadko się respią. Wiem, że mogę znaleźć sobie jakieś tam ee, kordy do, do, ekspie-, do ekspienia, do respienia tych toreb, ale no cóż. Dobrze, i tak. Zakon równowagi. P, p, p. Populacja driad została ograniczona. trzy miliony dwieście piętnaście k expa, więc w sumie całkiem fajnie. Jak na taki prosty questik. No wiadomo, teraz z questów na mój level dostaję około cztery pięć milionów expa, bardziej już nawet pięć. Ale te trzy miliony to zawsze taki dodatek, a to nie, nie, nie było bardzo wymagające i bęk. Trochę podekspiłem sobie na driadach, no nie jakoś dużo, ale zawsze troszeczkę. I jeszcze plus trzy miliony, więc całkiem spoko. Jak widzicie, troszeczkę mi tu kasy zleciało, mianowicie kupiłem sobie dwa nowe heroiki na aukcjach. Nie trzymam ich przy sobie, trzymam je w depozycie, jakoś tak wybrałem. Aczkolwiek to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zrobiliśmy sobie jeden zakon równowagi na sto siedemdziesiąty level, w osobnym odcinku zrobimy kolejny. A już jakby co, jakby były pytania, nie będę przeplatał, te, w sensie nie będę zmieniał całkowicie gry z Minecrafta na Margonem, tylko będę sobie je czasem przeplatał, więc na pewno Myślę, że to, to nagranie z teraz wrzucę sobie we wtorek, a na piątek przygotuję już Minecrafta i na niedzielę dostaniecie kolejny Zakon Równowagi, więc myślę, że tak to sobie rozegram. Jeśli będzie inaczej, to będzie inaczej, ale wiedzcie, że mam w planach kolejny odcinek z Minecrafta. Tak czy siak, dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.